Jaki skład Paulo Sousa wystawi w eliminacjach Mistrzostw Świata? Witam Was, ja jestem Ludwik, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam proponowany skład, jakim wyjdziemy w eliminacjach Mistrzostw Świata. Jednak zanim rozpoczniemy odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. Możecie również wpaść na mojego Instagrama, YouTube podłoga Ludwik. I teraz możemy przejść do materiału. Należy zacząć, że moim zdaniem Paulo Sousa będzie grał formacją trzy pięć dwa, co spowoduje, że będziemy mieli trzech środkowych obrońców, dwóch skrzydłowych, trzech środkowych pomocników oraz dwóch napastników. Z dwójki Wojciech Szczęsny i Łukasz Fabiański postawiłem na tego pierwszego. Zawodnik Juventus Turyn moim zdaniem będzie pierwszym wyborem Paulo Sousy. Pierwszym środkowym obrońcą chyba nikogo nie zaskoczę. Będzie Kamil Glik, bardzo doświadczony zawodnik grający w Benevento, Beniaminku Serie A. Występował w takich klubach jak Torino czy A S Monaco i dobrze wiemy, że to jest po prostu ostoja naszej obrony. Wiele razy pokazał, że bez niego w obronie reprezentacja Polski po prostu nie istnieje. Tak było między innymi na Mistrzostwach Świata, kiedy doznał kontuzji i niestety nie radziliśmy sobie najlepiej na środku obrony. Obok niego, chyba nikogo nie zaskoczę, Jan Bednarek. Zawodnik występujący w Southampton, gdzie jest ostoją linii defensywnej. Możemy być dumni, że mamy tak dobrego zawodnika w Premier League, który jest tam bardzo ceniony. I nadszedł czas na trzeciego środkowego obrońcę, a zarazem pierwszy kontrowersyjny wybór. Moim zdaniem naszym trzecim środkowym obrońcą powinien być Michał Helik, zawodnik, który występuje w Championship, a dokładnie w Barnsley. W tym, z tym klubem walczy o baraże do Premier League i naprawdę spisuje się tam fenomenalnie. W trzydziestu jeden meczach zdobył aż cztery gole i jest zdecydowanie najlepszym środkowym obrońcą w tej drużynie. Przejdźmy do skrzydłowych. Pierwszym, który będzie występował u mnie na prawej pomocy, będzie Przemysław Płacheta, zawodnik, który przeszedł ze Śląska Wrocław do Norwich City i zdecydowanie jest ogromnym talentem i bardzo dynamicznym i bardzo solidnym zawodnikiem. Może naprawdę bardzo dużo wnieść naszej reprezentacji i uważam, że będzie to jeden z lepszych wyborów dla Paulo Sousy.
Na lewym skrzydle występować będzie u mnie Kamil Jóźwiak, który przeszedł z Lecha Poznań do Derby County. Jest bardzo, bardzo solidnym zawodnikiem i bardzo często występuje właśnie w pierwszym składzie Derby County. Naprawdę gra bardzo dobrą piłkę i uważany jest za jednego z lepszych zawodników właśnie tej drużyny. Przejdźmy może do środka pola, gdzie moim zdaniem będzie występował Mateusz Klich, zawodnik, który występuje w pierwszym składzie Leeds United, drużyna, która gra w Premier League i spisuje się naprawdę dobrze, gdzie Mateusz Klich, zaznaczę jeszcze raz, jest zdecydowanie pierwszym zawodnikiem i jednym z lepszych zawodników tej drużyny. Drugim pomocnikiem w naszej drużynie będzie Piotr Zieliński. Zawodnik obecnie występuje w Napoli i moim zdaniem musi być pierwszym wyborem Paulo Sousy. Uważam, że w tym momencie jest najlepszym zawodnikiem w Napoli i spisuje się tam fenomenalnie. Jest w znakomitej formie, wszystko mu wychodzi, zalicza piękne asysty, piękne bramki i naprawdę może bardzo dużo dać naszej reprezentacji, jeżeli Paulo Sousa znajdzie dla niego odpowiednie miejsce w drużynie. Trzecim środkowym pomocnikiem u mnie jest Karol Linetty, zawodnik, który zamienił Sampdorię na Torino w letnim okienku transferowym. Jest bardzo solidnym zawodnikiem i bardzo docenianym w Serie A. Niestety przez ostatnie lata selekcjonerzy polskiej kadry nie używali go zbyt często i nie doceniali jego talentu, który jest naprawdę bardzo duży. I mamy nadzieję, że będzie Paulo Sousa wykorzystywał i umiał po prostu go wkomponować do naszej kadry. Przejdźmy do dwóch napastników. Jednym z nich jest Arkadiusz Milik, który ostatnio zamienił Napoli na Olympique Marsylia. Zawodnik naprawdę bardzo dobry, jednak musi się ograć. Pamiętajmy, nie grał bardzo długo, po pół sezonu. Jeżeli będzie grał dużo i regularnie w Olympique Marsylia, może wrócić do fenomenalnej formy i zdobywać bardzo dużo bramek dla naszej reprezentacji, a to jest bardzo, bardzo ważne, żebyśmy mieli dwóch fenomenalnych napastników. Bo jednego już mamy. Drugim napastnikiem jest Robert Lewandowski, zawodnik, którego absolutnie nie trzeba przedstawiać. Najlepszy zawodnik na świecie, napastnik Bayernu Monachium i powiedzmy krótko, takiego zawodnika każdy selekcjoner w każdej reprezentacji chciałby mieć. Po prostu nasz kapitan.
I tak prezentuje się moja jedenastka. Mam nadzieję, że film wam się podobał, ponieważ on już to po prostu dobiega końca. Napiszcie w komentarzu, co byście w tej jedenastce zmienili oraz jakie chcielibyście zobaczyć materiały w moim wykonaniu, jakie tematy byście chcieli oglądać, jakie macie propozycje. Ja już się z wami żegnam i wi-, i słyszymy się w następnym odcinku, więc trzymajcie się mocno, no i cześć.